Pewnie wielu z Was się zastanawia, jak możemy tanio i szybko wyczyścić silnik samochodu, czy w zakładzie mechanicznym, czy w zakładach autodetailingu. Przedstawiamy Wam maszynę Xcel 6 zoptymalizowaną na rynek polski. W bardzo tani, szybki sposób. Jesteście w stanie praktycznie całą komorę silnika i całe okablowanie, włącznie ze zbiorniczkami, wyczyścić. Zapraszam do kontaktu.